Witamy wszystkich serdecznie. My w odwiedzinach. Coś tu się zacina. O, przybliżymy. Pokażemy gołębnik u kolegi Maćka.
Bałagan jak skurwysyn.
A. Przyjdzie czas, to się posprząta.
Przyjdzie je.
Teraz gołębie pierzeją, to nie potrzeba na razie sprzątać. Tu kolega takie maloty. Takie ptaki goni w Ciechocinku. Dobra, wyjdę na ten, na dwór. Pokażemy trochę na dachu. Jest tego towaru. Sam Budapeszt praktycznie. Na ciemnych szyjach, miedziane. Rozmaity kaliber. To są właśnie te gołąbki z budowy, co filmy wstawiam. Można popatrzeć sobie. Się boją. Ale przyjdzie jesień, to robotę będą robić.
Powinny, inaczej jeść nie dostaną.
<laughs> Dietę im zrobisz. O, takie gołąbki kolega goni.
Ale na jesień, na jesień, zimę to młócą.
Tam?
Mówię, na jesień to młócą.
A, no, no.
No to jak wszystkie.
Wiaderko tak dwudziestolitrowe to... Ja bym tam chodził jeszcze, nie wiem, potem bym popatrzył.
Pojedynki latają.
Jeden, jeden tam u góry, ale chodzi, młody.
Ej.
Tu ma takie gołąbki też. Trochę ma tych dereszy. Tych bocianów budapesztańskich. Jakiś łapciaty się widzę trafił, kończate są. Jest tego towaru. czterysta ponad. To jeszcze przybliżę trochę.
Nawet nie wiem ile jest.
Ale czterysta na pewno ponad jest. Nie? Będzie.
A tro, trochę więcej.
No, no może trochę więcej. <laughs> Trochę więcej.
No to nawet parzyć nie trzeba, bo ten jeden z drugim się sparzy.
A nie, to, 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 to już szczerze nie, to byś nie dał rady to ty nimi, nie?
Kurwa.
To, to, to wiesz, nie ogarniesz.
Tak samo jak góry, tak samo jak góry Hakademii, nie? On tam kurwa nie daje rady, żeby sparzyć.
Tylko że to jest jedna rasa.
No.
Tak. To za bardzo problemu nie ma, nie? Jak więcej, wie, więcej gołębi by miał więcej ras, to już wtedy problem z parzeniem by było.
Całe rasy.
A tak to...
No a tutaj ten, ten co tu jest, kurwa, ten tu, co goni ten cyganek.
Co? No, a to jest zamojski.
A Zamojski.
Ten to jest zamojski akurat. No, nawet taki zamojski do niego przyszedł. Ten to akurat jest zamojski. No bo coś się rozmazuje. To ma fajne gołąbki takie. Do pogonienia, do popatrzenia. No jest rozmaity kaliber tego. Koloru troszkę mało, bo ma kilka tych kiplerów i...
Czarnych powinno być i czerwony.
No mówię, kolorze ma mało właśnie. No dobra, miłego oglądania, my idziemy dalej blachę kręcić. <laughs> Na dachu, nie? Pie...
Nie, to, to musi być tyczka.
O, o, no i poszły. Dobra, pozdrawiamy wszystkich. A bo się tu na żywo, prosto z gołębnika od Maćka. Takie loty się tu buja na Kujawach. Dobra, pozdro.